Witam Państwa na kanale wydawnictwa Capital. Dzisiaj będę mówił o bardzo ważnej książce, które to wydawnictwo wydało, książce doktora Michała Krajskiego, na marginesie <laughs> oczywiście mojego syna, pod tytułem Rodzina, Ostatni bastion. Bardzo ważna książka, pokażę, powiem za chwilę dlaczego. Zapraszam do subskrypcji kanału. Jest kilka bardzo ważnych tematów, które jak się podejmie w telewizji internetowej, to oglądalność od razu spada. Na przykład obrona życia poczętego, bardzo ważny temat. Rodzina, bardzo ważny temat. Jakby nie zauważa się, że są to tematy fundamentalne i są to dziedziny, w których wszyscy nasi wrogowie, wrogowie Polski, wrogowie Kościoła podejmują intensywne działania. I jeżeli się mówi o rodzinie, to trzeba by zacząć od samego początku, że pierwszy jakby wagę tego tematu pokazał Arystoteles. On pokazał, jak powstaje państwo, prawda? Że to się zaczyna w ten sposób, tak się kiedyś faktycznie zaczynało, że chłopak poznaje dziewczynę, kochają się, zawiązują związek małżeński, on bierze siekierkę, łopatkę do ręki i idą, prawda? Idą, idą, aż znajdą jakąś polankę nad rzeką, tam on stawia dom, no i rozpoczynają życie, prawda? Życie, w którym on i ona zdobywają wszystko, co do życia jest potrzebne, rodzą się dzieci. Dzieci w pewnym momencie jakby stają się jakoś tam trochę chociażby samodzielne, to uczestniczą w życiu tego domu, bo to Arystoteles nazwał domem, prawda? Czyli taka niepodległa, suwerenna placówka zarządzana przez ojca i matkę za pośrednictwem władzy despotycznej, kiedy dzieci jeszcze są głupie, i później władzy królewskiej, czyli wolnego nad wolnymi, kiedy dzieci już zaczynają myśleć. No i teraz zauważmy, że w takiej strukturze rodzina jest rodziną, czyli zawsze przebywa z sobą, no i, i, i jakby to stadło, mało że się nie rozstaje, to się nie rozpada, prawda? I w efekcie upływu czasu i naturalnych procesów obok powstaje drugi dom, trzeci dom, czwarty dom, bo dzieci idą na swoje. Powstaje wieś, ta wieś zaczyna mieć jakieś wspólne problemy, więc zawiązuje jakąś władzę, później powstaje kolejna wieś, te wsi, wsie dogadują się ze sobą, tworzy się jakaś konfederacja wsi i w ten sposób powstaje państwo, które tylko służy rodzinom, jest ich organizacją, nie miesza się w sprawy rodziny, bo jest narzędziem pomocniczym. No i do istoty rodziny należą jakby dwie rzeczy, istoty małżeństwa i rodziny. Znaczy po pierwsze nie, jej nierozerwalność, co kiedyś zawsze wydawało się oczywiste, jaka, znaczy wszelka nierozerwalność, prawda? Czyli małżeństwo się nie rozstaje, dzieci jakby nie opuszczają domu albo opuszczają go bardzo późno. Nie opuszczają w tym sensie, że kontynuują działalność gospodarczą rodziców, biorąc ich pod opiekę, kiedy oni już nie mogą sami działać. I ta sytuacja, tutaj dokonały się jakby dwie zmiany. No, pierwsza zmiana dokonała się w dziewiętnastym wieku, kiedy nastąpił rozwój przemysłu i pewne perturbacje finansowe, ekonomiczne i, i wszelkie inne. I w, pojawiły się nowego typu rodziny, prawda, że on szedł do roboty w jednej fabryce, ona szła do roboty w drugiej fabryce, a dzieci szły gdzieś tam, na ulicę, do przedszkola, do żłobka, pod opiekę jakichś opiekunów, prawda, i został zakłócony jakby pierwszy, yy, najważniejszy element istotny rodziny, współobecność, prawda. Później, jak wiemy, po tym w wyniku akcji demoralizacyjnej ze strony masonerii te małżeństwa zaczęły się coraz częściej rozpadać i co było wspierane jakby w różny sposób prawnie, medialnie i tak dalej. I pierwsi myśliciele katolicy już w dziewiętnastym wieku zwracali uwagę na to, że fundamenty cywilizacji chrześcijańskiej, cywilizacji europejskiej zaczynają być podważane, że rodzina przestaje istnieć. To dzisiaj najlepiej widać, kiedy rodzice wracają o dwudziestej drugiej, albo nawet dzieci są cały tydzień u dziadków, albo są w przedszkolu, w żłobku po dziesięć godzin, a później zasypiają, rodziców nie widzą. Dane statystyczne Polski, polskie mówią, że matka, przeciętna matka Polka poświęca dziecku średnio siedem minut dziennie, prawda? To dziecko wychowywane jest w istocie, znaczy można w skrócie powiedzieć, przez masonerię. I teraz zobaczmy, wyszła taka książka, trochę głupio mi ją chwalić, bo to jest książka mojego syna, doktora Michała Krajskiego, bardzo ważna w tej dziedzinie, nosi tytuł Rodzina, Ostatni bastion. Wydało go, wydało ją wydawnictwo Capital, co chwała mu za to, no bo wydawałoby się, że ta książka to dużo na niej nie zarobią, <laughs> prawda, bo temat jest niepopularny. Tak ludzie myślą, co można napisać na temat rodziny. No i teraz pan doktor Michał Krajski, czyli mój synek Michaś, Pokazuje tam bardzo ważną ewolucję nauki Kościoła dotyczącej rodziny. Nie tylko pokazuje, co oczywiście cały kontekst, ale pokazuje coś nowego. Pokazuje ewolucję nauki, nauczania społecznego Kościoła od Soboru Watykańskiego drugiego, gdzie jakby Kościół poszedł za światem, prawda? Bo świat cały czas uderzał w rodzinę. Cały czas, to znaczy od wczesnej starożytności, prawda? Bo Arystoteles pokazał, czym jest rodzina, jak ona jest ważna, ale jego nauczyciel Platon w tym samym czasie wzywał do całkowitej likwidacji rodziny, do nacjonalizacji dzieci, do wzięcia ich pod opiekę państwa i że to państwo ma wychowywać. I idea Platona tutaj była oczywista, doprowadzić do supertotalitarnego państwa, które jest trwałe, to znaczy ludziom się wydaje, że ono takie totalitarne nie jest, i tą ideę przejęła masoneria w swoim czasie, powołując się zresztą na Platona. Tą ideę znajdujemy na przykład w Nowym Wspaniałym Świecie Huxleya, gdzie przedstawiony jest program masonerii na dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi wiek. Tam u Platona rodzina istniała od momentu urodzenia dziecka do czwartego roku życia tego dziecka, później była rozwiązywana. W tamtych czasach no, trzeba było tych osób, tych rodziców do opieki nad dzieckiem. Zresztą jakby Platon jeszcze sobie nie wyobrażał, że można dziecko zabrać z, z, zaraz po urodzeniu. I teraz, co stało się w Kościele, o czym pisze Michał Krajski. Znaczy tam następowała, i to było także w różnych wielu dziedzinach, taka polityka bardzo małych kroczków. Prawda? To trochę jak z tymi zachodnimi koncernami, które wchodziły do Polski na początku lat dziewięćdziesiątych, przynosząc bardzo luksusowe, często dla nas luksusowe towary konsumpcyjne, spożywcze o wysokiej jakości. No i te koncerny później obniżały jakość tych towarów o tam kilka procent miesięcznie, albo nawet i mniej, ale konsekwentnie i systematycznie. No i po, po iluś tam latach z towaru super pojawiała się, wyłaniała się jakaś namiastka niewiele warta w sensie odżywczym, smakowym i dla zdrowia, ale nikt tego nie zauważał, no bo takie drobne kroczki to kubeczki smakowe nawet nie, nie, nie potrafią uchwycić. I tutaj w Kościele po Soborze Watykańskim drugim jakby działo się podobnie.
Doktor Michał Krajski to jakby śledzi, pokazuje, udowadnia, zestawia, pokazuje kontekst. To jest dla nas ważne, bo, bo z nami dzieje się to samo, prawda? Rodzice jakby w kolejnych pokoleniach, czy w jednym pokoleniu coraz mniej poświęcają czasu dzieciom, nie bardzo wiedzą, jak ten czas poświęcić, jak z tym dzieckiem żyć razem, jak rozmawiać, jak go wychowywać, tracą podstawowe ludzkie umiejętności i tego nie widzą, bo to, to odbywa się bardzo powoli. I zauważmy na jednym przykładzie, co się stało, prawda? Czyli w Kościele nauczano zawsze jednego, znaczy rzeczy oczywistej, prawda? Bierzesz ślub kościelny, składasz określoną e, przysięgę. No i tej przysięgi masz się trzymać. Łamanie tej przysięgi jest grzechem, tak jak w każdej kulturze. No, przysięgę trzeba przestrzegać i jak ktoś ją łamie, to jest jakoś e, bardzo negatywnie e, oceniany, często wykluczany. No więc jest przysięga, trzeba jej, jej trzymać. I kiedyś było to jakby no, oczywiste. Jedyne, jedyne dwa sposoby, jakie były możliwe wyjścia z małżeństwa, z rodziny, były stosowane w bardzo drastycznych przypadkach, prawda, czyli mogła to być separacja, powiedzmy, mąż jako alkoholik i, i już jakby nic nie da się uratować, przynajmniej w tym momencie. No albo stwierdzenie nieważności małżeństwa, bo nie można małżeństwa unieważnić, można stwierdzić, że było nieważne i tutaj są pewne obiektywne e, czynniki, które powodują, że ta przysięga była nieważna, prawda? Ona na przykład była nieważna, kiedy ktoś ją składał, a w tajemnicy przed współmałżonkiem zakładał na przykład, że nie będzie miał dzieci i będzie robił wszystko, żeby tych dzieci nie było. Znaczy pewne kłamstwo, oszustwo w trakcie składania przysięgi. I teraz małżeństwo zaczęło być opisywane i rodzina w taki sposób, że jakby się to coraz bardziej kroczek po kroczku, mały kroczek po kroczku rozmydlało i doszło do takiej pewnej paranoicznej sytuacji, gdzie dobrym przykładem jest e, rodzina Messorich, prawda, czyli ten wielki publicysta katolicki Messori, Vittorio Messori, prawda, ten, który przeprowadzał wywiad rzeka z papieżem Janem Pawłem drugim, Przekroczyć próg nadziei, który, którego publikacji jest bardzo wiele w Polsce, świetnych, bardzo dobrych, prawda, w tym o masonerii. Znaczy nie to, że jakąś książkę poświęcił masonerii, tylko no, tej masonerii tam wielokrotnie wspominał, czy pokazywał jej, jej działania. Teraz zresztą dalej jest aktywny. Jego życiowa historia była taka, że na studiach poznał dziewczynę, zakochali się, wzięli ślub kościelny i ona zniknęła. Znaczy rozstali się i ona sobie gdzieś poszła w świat, a później poznał inną dziewczynę, zakochał się i z tą dziewczyną zamieszkał, no oczywiście bez ślubu kościelnego. Później tamta zmarła, no to po, po wielu, wielu, wielu latach zresztą i, i już teraz sytuacja jest unormowana. Ale w ostatnim czasie pani Messori napisała książkę o, o tej historii, którą ja opowiadam jako pewne takie świadectwo i nawet do mnie docierali jakby od niej ludzie, żebym starał się o, o wydanie tej książki w Polsce, natomiast nie bardzo chciałem. Prawda? Dlaczego? Dlatego, że w tej historii występuje taki element, prawda, że jako dobrzy katolicy państwo Messori, ci drudzy państwo Messori złożyli y, ślubowanie, że nie będą współżyć seksualnie, że będą żyć w czystości, no i uznali się za dobrych katolików, którzy mogą przystępować do Komunii Świętej i tak dalej, i tak dalej. I teraz zobaczmy jedną rzecz, co pokazuje doktor Michał Krajski w książce Rodzina Ostatni Bastion, że zakłócone tu zostało w myśleniu, w świadomości katolików coś podstawowego, prawda? I e, jakaś istota małżeństwa i rodziny, prawda? E, można to powiedzieć w ten sposób, że e, no, mieszkam w Warszawie, w bloku, pewnego dnia mówię do swojej żony: kochana, sąsiadka mi się bardziej podoba, z sąsiadką się bardziej dogaduję. Przenoszę się do sąsiadki. Ale będziemy spotykali się na mszy świętej, przy Komunii Świętej, razem będziemy przystępowali, ponieważ ślubuję, że nie będę współżył z sąsiadką. No będziemy się, na kawę będę do ciebie wpadał i tak dalej. I teraz zobaczmy, to, że ja ślubuję, że nie będę współżył z sąsiadką, to jest jakby wycofanie się, znaczy składałem pewną przysięgę, prawda, i w ramach tej przysięgi no, składałem obietnicę, że nie będę współżył z sąsiadką. Tego nie, nie, nie łamię, ale ja ślubowałem też żonie to, że będziemy razem, że będę się nią opiekował, że będziemy razem do śmierci yy, i tak dalej, i tak dalej. To yy, istotą małżeństwa nie jest współżycie seksualne, to jest jeden z wielu elementów, który wcale nie musi występować, żeby to yy, małżeństwo trwało. Niedawno zgłosił się do mnie jeden z liderów takiej organizacji międzynarodowej, który pod wpływem mojej książki Spisek przeciwko Matce Bożej chce zrobić pielgrzymkę do Wąwolnicy. I ta organizacja to jest organizacja ludzi wiernych przysiędze małżeńskiej, czyli oni zostali porzuceni, pozostali sami albo z dziećmi, Modlą się razem o to, żeby trwać w tej wierności, przysiędze, czyli, czyli w samotności. Problem rodziny to jeden z fundamentalnych problemów dzisiejszego czasu. I tutaj trzeba wiedzę poszerzać, pogłębiać. Trzeba o tym myśleć, bo nas zniszczą, bo nam zrobią wodę z mózgu, bo zapomnimy, jaka jest prawda o małżeństwie, jaka prawda jest o rodzinie. Dlatego gorąco zachęcam do tego, żeby tą książkę doktora Michała Krajskiego, Rodzina, Ostatni Bastion, nabyć, czytać. Nie mogę jej nawet pokazać, bo pierwszy nakład rozszedł się w taki sposób, że okazuje się, że nie ma nawet jednego egzemplarza. Mnie też proszono o to, żebym swój egzemplarz o, o, odstąpił, także nawet w domu go nie mam. Także warto, zachęcam. Dziękuję bardzo.